Kopię gry dostarczył wydawca, firma Electronic Arts. Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam was na króciutki przegląd najnowszych kitów do The Sims 4, właściwie kolekcji, ale mnie tak się podoba ta nazwa kity, że już tylko i wyłącznie cały czas jej używam. Słuchajcie, jest kolekcja Dzielnica Mody, zbuduj swoją garderobę, jasne, zwiewne tkaniny i współczesne kroje zapewnią Simom olśniewający uliczny styl. Każdy element stroju sprawdza się samodzielnie lub jako część stylizacji pełnej niewymuszonego szyku. Nie liczą się szczegóły. Czym byłby strój bez akcesoriów? Bransoletki, migoczące naszyjniki i błyszczące pierścionki przyciągają wzrok, a sandały dodają stylizacji luźnego szlifu. Twój styl podkreślą również tatuaże z henny i wymyślne okulary przeciwsłoneczne. To już mniej więcej wiemy, czego mamy się spodziewać z kitu tego indyjskiego, bo w skrócie będę je nazywać kit koreański i indyjski, no bo to jest najprościej w ten sposób do tego podejść. No i zamykamy sobie, lecimy dalej. Witaj w The Sims 4 lotniskowy szyk kolekcja. Mieszaj i dopasuj. Ubierz się na każdą okazję, wybierając pośród półformalnych i codziennych elementów. Blazery, płaszcze, kurtki, kardigany. Świetnie pasują do luźnych spódnic, dresów, spodni, trampków czy szpilek. Trampków? A nie trampek? To się serio tak odmienia? Moje życie właśnie w tej chwili się zmieniło. <laughs> Lekkość i zwiewność. Duże fasony łączą się ze zwiewnymi tkaninami, dodając efekt kontrastu. Odnajdź komfort w workowatych stylizacjach i nienachalnych detalach, tak jak w przypadku spodni z wysokim stanem i na wpół włożonej w nie koszuli. Dobra, i tu mamy już kolejną rzecz właśnie na temat lotniskowego szyku kolekcji, ale to jest właśnie prościej mówić tak indyjski i koreański po prostu, nie? Bo to było tym motywowane. Lecimy sobie do nowej gry, żeby wszystko przepatrzyć w kasie, ponieważ te dwa kity są tylko i wyłącznie kitami, które dochodzą w kasie i tak na start powiem, to jest taka formalność dla fanów gry The Sims, ale wierzcie mi, nie tylko osoby, które grają od długiego czasu w The Sims oglądają takie przeglądy, ale też osoby, które nie są z tym związane i mogą być to przypadkowo. Słuchajcie, kity to jest takie najmniejsze, najmniejsze rozszerzenie, jakie doszło do The Sims 4. Niedawno miało swoją premierę. Dla mnie to jest troszkę takie podejście do tego, tak jak się moderzy ogłaszają na Patronite'ach jakiś, nie wiem, jakkolwiek zwał te strony różne, bo różne są. No i właśnie tam można opłacić jakąś kwotę i dostać dostęp do ich takich dzieł najlepszych. Tak tutaj mamy to w ten sam sposób zrobione, ponieważ moim zdaniem rzeczy, które dochodzą w kitach, są o kilka poziomów wyżej niż te, które dostajemy w dodatkach. Są bardziej dopracowane, ładniejsze i zobaczymy, czy i w tym wypadku właśnie tak do tego i podeszło. Na nasz przegląd, myślę, najlepszymi, idealnymi simami będą oczywiście Mietek i Grace, więc idę ich poszukać sobie tutaj w kasie. Rodziny, proszę bardzo, pokaż zawartość zmodyfikowaną. Jose i Grace są Jose i Grace, ale weźmy sobie tych takich ostatecznych Jose i Grace, jakich zrobiłam.
Zamieniamy, proszę bardzo. Ja gram z modami Maxi Smudge, ale bardzo dużo rzeczy z gry też staram się wykorzystywać. Mody Maxi Smudge to są po prostu mody, które wyglądają jak rzeczy z gry. To są mody, które się nie odznaczają. Mamy mody alfa, mody Maxi Smudge. Mody alfa to są te takie super realistyczne, gdzie macie te włosy takie błyszczące i każde pasemko widoczne. A włosy Maxi Smudge to są właśnie te, które mają wyglądać jak rzeczy z gry. Także moi simowie w głównej mierze, w większości zawsze są robieni tak 50 na 50, no ale lubię po prostu mody Maxi Smudge, bo lubię styl gry, grafikę gry. Z tego co wiem, dla toddlerów i dla dzieci szkolnych nie doszło nic nowego, więc tutaj nie będziemy wchodzić, nie będziemy tego sprawdzać. Może się mylę, jeśli się mylę, to przepraszam, ale wydaje mi się, że nie. I zaczniemy sobie od przeglądu, myślę, tego kitu indyjskiego, który tutaj mamy oznaczony odpowiednio. Z tych strojów na pewno muszę Wam powiedzieć, że bardzo podoba mi się ta bluzka. Według mnie jest świetna i na pewno ją będę wykorzystywać. Szczególnie bardzo podoba mi się właśnie na naszym Jose Diazie. On bardzo ładnie mi wygląda w takich brzoskwiniowych odcieniach. Ja bardzo lubię nawet ten odcień. Sama go nie noszę, ale lubię wykorzystywać właśnie w grze. Mniej mi się podobają te słocze, gdzie mamy wersję z wzorami, więc to jest takie... O, to też jest świetne. O dziwo. Nie, no ładne, ładne, bardzo mi się to podoba. Ale najbardziej ta wersja brzoskwiniowa, te takie basiki totalne, to jest coś, w czym można chodzić. Ta koszulka jest totalnie jakoś tak... Nie sądzę, żebym ją kiedykolwiek Simowi ubrała. Jest bardzo ładna, ale nie wiem, nie sądzę, że mój sim jakikolwiek mój sim by w tym chodził. Po prostu nie robię w takim stylu simu właśnie tak ubranych. Natomiast to jest dosyć fajnie basicowe też, jeśli chodzi o tę kolekcję i myślę, że to też będzie przeze mnie wykorzystywane właśnie w tej wersji, czy w tej wersji. To mi się bardzo podoba, te takie bardziej neutralne rzeczy. Lepiej to wygląda moim zdaniem, jak wzór jest na koszuli niż na tej kamizelce. Także to na pewno będzie. Zaczynam tylko i wyłącznie od tych indyjskich i u kobiety, i u faceta, później przejdę do tych koreańskich. Następnie mamy tutaj ten strój, Aladdin, <laughs> od razu w głowie. No tego też myślę, że nie będę wykorzystywać, no nie sądzę. Jest to bardzo, bardzo charakterystyczne i przez to właśnie nie będzie pasowało mi do moich rozgrywek. Ale ten strój jest już moim zdaniem genialny i na pewno też mój sim będzie w tym jakiś chodzić, szczególnie w tej wersji kolorystycznej. Ja się zakochałam w nim, jest cudo, kocham takie workowate rzeczy, więc na 100%, nawet nie wiem, czy nie Mietek będzie w tym chodzić, bo wydaje mi się, że świetnie to do niego pasuje. I wszystkie te słocze kolorystyczne też mi się podobają, więc bardziej takie rzeczy, które będę mogła wykorzystać w takim codziennym ubiorze, do mnie przemawiają, niż to takie typowo, typowo, typowo Jezu, mam nadzieję, że ja dobrze mówię, że to jest indyjskie, że ja nie popełniłam tutaj jakiejś gafy. Jak popełniłam, to przepraszam. Ja nie jestem jakimś znawcą mody. Umówmy się, daleko mi do tego. Bardzo daleko. I fajne są też tutaj, to Wam pokażę od razu, z pakietów i właśnie z kolekcji te sandały. No prześwietne są, cudne, mega mi się też podobają, więc świetnie, że je dodali. Szczególnie te czarne właśnie do tego stroju. No złoto, zestaw złoto. Na Mietku to się prezentuje po prostu genialnie. Lecimy sobie teraz do dodatków i szukamy sobie wedle oczywiście pakietów, kolekcja męskie. Nic nie mamy tutaj z dodatków, a nie miało być właśnie tych dodatków przypadkiem? Aha, są tylko damskie, no dobrze. Obuwie już sprawdziliśmy. Dolne części ubioru teraz przed nami. To czekajcie, może ja mu ubiorę koszulkę właśnie, żeby nam tutaj Mietek nie siedział roznegliżowany. No i wiadomo, no tego ubierać nie będę, no to jest oczywiste, tego raczej też ubierać nie będę, też nie wiem, jak miałabym to po prostu połączyć. Tego też raczej nie, chociaż jest pięknie mesz zrobiony, wy to widzicie, jak on jest zrobiony? Te wszystkie zgięcia, no cudownie jest to zrobione. Jedna z najcudowniej zrobionych rzeczy w Simsach. Te spodnie. Pięknie te wszystkie fałdki wydobyte, no cudnie. Nie wiem, może ja tak się gdzieś skuszę i je wykorzystam, bo świetne są. Z tą bluzką to wygląda cudownie. Może, słuchajcie, może tutaj nastąpi zmiana mojej opinii, bo widzę szansę dla tego zestawu. W tej wersji takiej bardziej stonowanej. Kurde, no. Mietek, może coś z tego będzie, może coś się z tego urodzi. No. I to by było chyba na tyle, no tego... A to jak wygląda? To jest takie... Ej, to też jest spoko! Jej! Kurde! I te... Jezu, one są tak bardzo 3D! Ale świetnie. Ja się jaram, jak mesze są dobrze zrobione. Znamy się już trochę, wiecie o tym, że potrafię siedzieć i przybliżać i patrzeć, czy te mesze wszystkie są pięknie wszędzie pozginane, tak jak być powinny. Ja mam obsesję z tym, nie lubię strasznie, jak zamiast tego właśnie kształtu robi się cieniowaniem tej tekstury. Te wszystkie fałdki. Ja lubię, jak one są faktycznie naprawdę zrobione, więc to mega doceniam. I powiem wam, że to mi się też podoba. To ja nie wiem, jak ja na to patrzyłam wczoraj, bo wczoraj to przeglądałam i tak i nie, i nie, wszystko nie, a tutaj kurde. No i ten tatuaż z henny. Ale ja nie lubię tatuaży z henny, to takie jest nie w moim stylu. Jak już to takie prawdziwe.
Dobrze, to mamy, to mamy. Czy coś jeszcze tutaj jest? Na 100% wszystkiego nie przeglądam. Ja znam siebie, ja zawsze coś ominę. Zawsze o czymś zapomnę i potem te przeglądy to jest taka dupa. Nie, dobra. Myślę, że to chyba tyle. Możemy lecieć sobie z naszymi simami dalej. Teraz przechodzimy do Grace. Grace, proszę mi zaprezentować wszystkie rzeczy z kolekcji, które są indyjskie. Strój numer 1 jest przepiękny, wysyłałam go moim wspierającym właśnie zaraz jak kolekcję już miałam i oni mieli, wysyłaliśmy sobie, ja im wysyłałam ten strój, stwierdzając, że jest życiem, złotem, piękny i w ogóle na 100%, właściwie nawet Grace będzie w tym chodzić, bo popatrzcie, jak jej to pięknie wygląda tych kolczyków. Więc Grace, masz już kolejny strój, który ode mnie dostaniesz. Sorry. To jest właśnie taki, którego wykorzystywać nie będę, wiem o tym. Nie robię takich simów. Także tak, ta sukienka to jest też złoto. Też jest piękna. Piękna, piękna, piękna. Naprawdę piękna. Ach, to też ktoś na pewno będzie mieć na sobie. Ja się zdziwiłam, bo myślałam, że ten kit mi się nie będzie podobać. Ja byłam do niego negatywnie nastawiona, a on jest taki, no. Wszystkie wersje kolorystyczne tej sukienki są obłędne dla mnie. Czy coś jeszcze z tego kitu? Nie, bo te są już z tych lotniskowych, to nie. Lecimy teraz na górę i to jest koszulka, którą myślałam, że prawdopodobnie gdzieś możliwe, że wykorzystam, bo fajnie by wyglądała do jakichś jeansów czy czegoś takiego, taka wzorzysta, więc tego od razu nie skreślam. To jest dla mnie bluzka matematyczki i coś, czego 100% nie będę wykorzystać, nie znoszę takich bluzek, to nie ten kit, więc na razie zostawiamy. To chyba zostało nam tylko to i to z tego indyjskiego. Więc przejdziemy sobie teraz do dolnych części ubioru i z dolnymi częściami ubioru to mam taką relację, że ich nie lubię, dlatego że no te spodnie mi się nie podobają, ale są pięknie wykonane, ale nie sądzę, by mi jakaś simka nosiła. Nienawidzę całym sercem szerokich spodni i wiem, że są teraz modne i wiem, że większość z Was teraz chodzi w dzwonach i szwedach, natomiast ja wspomnień z dzieciństwa mam bardzo <laughs> skonkretyzowane, jeśli chodzi o te ubiór, jak na przykład szło się w takich wielkich, bo się kupowało ich jak największe, jak najszersze te dzwony i noga w nogę właziła i się wypierdzieliłeś. No w każdym razie był wypadek na schodach z moim udziałem. <laughs> I kojarzą mi się też bardzo, bo one były zawsze takie długie, z tym, że jak padał deszcz i się je ubierało, to wręcz praktycznie do ud potrafił ten materiał zamoknąć i po prostu nie znoszę przez to, ale wiem, że są bardzo modne też i tam ogólnie to też pasuje do tematyki tego kitu, tego z indyjskiej w ogóle, no pasuje po prostu, nie? Ale ile razy widzę dzwony, to mam takie, Jezu, dlaczego to wróciło do łask? Natomiast, no cóż, <clears throat> mam pokrzywione wspomnienia z tym, przepraszam.
Ale rozumiem, że wam się podobają. Mi też się kiedyś podobały, też w nich łaziłam właśnie, ale potem jak weszły, pamiętam, rurki do mody, to powiedziałam dość, koniec, nigdy więcej dzwonów, absolutnie. Lecimy dalej z tym przeglądem, bo się rozgaduję. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy i lecimy do butów. Z butów no to też mamy sandałki, więc spoko, spoko. No to samo co u facetów. I miały być dodatki, a z dodatków ja widzę tylko i wyłącznie tutaj bransoletkę, która notabene jest bardzo ładna, ale to tyle. Tatuaże podejrzewam, że są te same. A, jeszcze powinnam sprawdzić, bo może jakieś nakrycia głowy doszły? Pakiety, kolekcje. Tutaj nie. A jak zrobimy tak, to też nic. Dobra, no to mamy tyle, jeśli chodzi o indyjski, czyli ten lot, to jest lotniskowy, nie, lotniskowy to jest ten drugi. A nieważne, no, w każdym razie lecimy teraz do tego koreańskiego. A w koreańskim najbardziej rozwalił mnie ten strój. Jak ja go zobaczyłam, miałam w oczach, przed oczami tylko i wyłącznie księży. Naprawdę. I zrobiłam pewne zdjęcie, które wam teraz podrzucę, jeżeli je jeszcze znajdę gdzieś. Także, <laughs> a wyszedł V, błogosławiący koreański kit. Także, no, ksiądz, ksiądz, ale to mi się bardzo podoba. To, abstrahując od tego wszystkiego, bardzo mi się ten zestaw podoba i na 100% ktoś będzie w nim chodzić. Nawet nie wiem, czy nie Mietek. Jest przepiękny, ale no w tej wersji to kurde, taki ksiądz mi, takim księdzem właśnie mi dawał. Szkoda, że to jest białe, a nie czarne też. No ale dobrze, niech będzie. No i drugi to jest ten to już jest w ogóle dla mnie życie przepiękne. Jak go zobaczyłam, to wysłałam go jako proszę wspierającemu, mówię, to jest to. Oczywiście nie, żebym łamała jakieś embargo, bo ja to mam z Game Changers, bo należę do, w sumie to już nie jest Game Changers, tylko Creator Network. I wiecie, nie żebym łamała jakieś embargo, nie, tylko po prostu czasami sobie gadamy, podsyłamy różne rzeczy i dyskutujemy, więc jeżeli chcecie zostać wspierającymi i też w takich rzeczach uczestniczyć, to zapraszam bardzo serdecznie. Są 3 progi wspierania, od progu drugiego macie dostęp właśnie do tej konfy razem ze mną. I tam można sobie porozmawiać na Discordzie. Trzeba mieć konto na Discordzie zgrane z kontem na YouTubie, ale to jest bardzo prosta sprawa do ogarnięcia. No. Także to mi się bardzo podoba. Buty. Z butów, no to buty są życiem też. Są przepiękne, wyglądają jak mody Maxi Smacz, dobrze zrobione. Bardzo ładnie zrobione. Spodnie numer 2. O, to jest coś, w czym ja chodzę normalnie. Kocham dresy. Boże, moje życie kręci się wokół dresów. Spodnie numer 3 też są świetne. Szkoda, że takich nie ma. A czyż może są damskie, nie wiem. Ale to jest źle zrobione. Czemu to nie jest wyciągnięty ten mesz? Tylko właśnie... Ej, to jest przykład tego, czego nie lubię. Jak spłaszczony jest ten mesz. Jest taki namalowany tylko, a nie wystające. To nie, to nie, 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 nie. Można było to zrobić lepiej. Nie, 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 nie. Nine. I lecimy dalej. Mamy tutaj spódniczkę, też bardzo ładnie wykonaną.
Ogólnie te tutaj świetnie wygląda ten pasek. Ale znowu widzicie, jest płaski. Znowu! Czyli ten kit jest gorzej zrobiony jakościowo. Już od razu widzę, że faktycznie jest nic. Tutaj to jest takie płaskie i te wszystkie cienie są po prostu zrobione. Tutaj na końcach trochę to pomarszczone na szczęście, ale tylko trochę. Także porównując wykonanie tych spodni, gdzie widzicie te wszystkie fałdki tutaj tak pięknie są, do tego, gdzie tutaj nawet ten pasek nie jest wyciągnięty, albo na przykład... To były te spodnie? Które to były spodnie? Te. Widzicie? Te kulki tutaj są, odstają jednak. Do tego, gdzie ten pasek jest tak spłaszczony. Oj, powiem wam, że jakościowo, o dziwo, na prowadzenie wychodzi ten indyjski. Kurde, jaki ze mnie krytyk, nie? <laughs> No ale muszę się dopierdzielać do czegoś, nie można być cały czas miłym. Bardzo ładny sweter. Sweter, w sumie to taki góra, sweter i t-shirt. No bardzo ładny. Też lubię tak simów ubierać, więc na pewno będzie wykorzystywany. To podoba mi się ciut mniej, bo mam wrażenie, że strasznie Mietka tutaj poszerza w barach, ale on jest po prostu szeroki w barach, więc możliwe, że to dlatego. No i to też jest okej, ale też mam wrażenie, że poszerza Mietka. No ale znowu, myślę, że to jest raczej kwestia sylwetki, jaką... Cały czas mówię tego Mietek zamiast Hosa, ale ci, co oglądają kanał, to wiedzą czemu. No, w każdym razie poszerzę go tutaj, no ale on jest szeroki w barach, więc to może być tego winą. Obuwie było, dodatki były, z góry chyba nic nie ma, więc możemy przejść teraz do Grace. Grace'ik, chodź pokaż nam zestawy kobiece z tego najnowszego kitu. I polecimy sobie od całego ciała, gdzie do wyboru mamy przede wszystkim to, co jest przepiękne, też na pewno będą moje simki w tym chodzić. Stuprocentowo. A tutaj już mamy lepiej wykonany ten płaszcz, bo jednak tutaj jest jakieś to zgięcie, ale i tak jakoś mam wrażenie, że... No nie, dobra, to tutaj wystaje, dobra. Okej. Powoli zwracam honor tej kolekcji. No to też jest ładnie zrobione. Nawet te guziczki chyba trochę tak... Nie, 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 wydawało mi się, że guziczki wystają, nie wystają. Okej, no, ładnie. Ma mój approve. I teraz, żeby ktoś się nie dziwił, że ja się tak dopierdzielam, bo no mówię, po jedno, że coś krytykować trzeba, po drugie, może to są pierdoły dla was, dla mnie nie są, ponieważ to jest pakiet, który pakiet, to jest kolekcja, która kosztuje ile? 25 zł, coś koło tego. Ubrań nie zachodzi za dużo, więc jeżeli to kosztuje tyle, to człowiek, no, oczekuje wyższych, przynajmniej ja mam wyższe wymagania wtedy do tego, no wyższe niż do ubrań na przykład pakietów, akcesoriów, no bo tutaj mamy tylko i wyłącznie to, więc to jest parę obiektów, nad którymi trzeba się tutaj skupić, więc dopierdzielam się teraz jak mogę, żeby wszystko tutaj ładnie Wam przedstawić, swoje zdanie, nie? No w końcu ma być na szczero.
Także to jest bardzo ładne, na pewno będę to wykorzystywać, ten zestaw. Z butów, no to tutaj dochodzą nam te adidaski piękne, te też, to jest to samo co męskie, ale te buty to jest coś, w czym się zakochałam. Tylko jakieś wielkie stopy w nich simki mają, ale wyglądają ładnie, więc stopę zawsze można zmniejszyć i wtedy to wygląda odrobinę bardziej ludzko. No bo ty ogólnie masz duże stopy, Grace. Nie wiem czemu. Czemu masz duże stopy takie? Dobra. Grace'ik, idziemy teraz tu. I tutaj mamy to, co jest cudowne, w tym się zakochałam. Przyda mi się mega, uwielbiam takie zestawy. I na Grace, no to jest kolekcja, która bardzo też do Grace pasuje, wydaje mi się. To też jest bardzo ładnie zrobione, takie właśnie szerokie i tutaj, no ładnie, spoko. To jest właściwie tym samym co to prawie, ale tutaj to mamy dłuższe. Świetne też, ja bym w tym chodziła. Ale to jest coś, co skradło moje serce, dlatego że jest pięknie beż wykonany. Ha, znowu o tym gadam. <laughs> Ale to jest przeboskie. Przeboskie. To jest najpiękniejsza rzecz z tej kolekcji koreańskiej. Piękne, piękne, piękne. W tej wersji najlepsza. No i do tego mamy też dolne części ubioru, lecimy z dolnymi. Spódnica, dobrze, że jest z wyższym stanem, nie znoszę tych spódnic z niskim stanem, ona by mi się bardzo w dziesięcioleciach przydała, ale oczywiście jest taka plisowana, nie? Ale oczywiście dziesięcioleci już jestem daleko, więc ta spódnica to już krytykowałam, że tutaj jest spłaszczona, to no, to też jest takie spłaszczone, to jest takie, te akurat spodnie mi się nie podobają. Te mi się za to podobają, żałuję, że nie są z wyższym stanem, bo jak wiecie, wolę z wyższym stanem nie, ubrania, a to jest no też z niskim stanem, więc też tak trochę. Mówcie mi, że te wszystkie biodrówki też wchodzą do mody. No, ale jest. Takie, te doły mi się akurat u kobiet nie podobają, oprócz tej spódnicy, te spódnice mi się podoba tylko. Także tak, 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 tak i można żyć, nie umierać, tylko w tej wersji kolorystycznej. O. Nie. No i można iść. <laughs> Dobra. Buty już omówiłam, dodatki omówiłam, tam tatuaże wcześniej były. No to chyba... A czekajcie, nie, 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 nie. Bo mi się wydaje, że tutaj jeszcze powinno być. Tutaj powinno być. No tak, no przecież. Dobrze, że sprawdziłam. To na Grejsiku wam pokażemy. Okulary indyjskie. Kolczyki. Kolejny kolczyk. A, ten taki, no nie jest zły, ale... Nie no, właściwie jest spoko. Okej, nic nie mam do zarzucenia. No i jeszcze mamy tutaj takie coś.
Dobra, ładne jest, ładne jest, okej, ładne jest. Jest dobrze. Tylko zdjęły się jej rzęsy niestety. <laughs> I to chyba jednak teraz już jest wszystko. Mam nadzieję, że wszystko, co miałam wam pokazać, to wam pokazałam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale Facebook, Instagram, jak zawsze dla was w opisie. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tych rzeczach, jak wam się one podobają, bo jak mówię, wiem, że pewnie dużo osób będzie mówiło, że ładne, ale za tam 20 parę złotych tego nie kupię. Więc to jest taki klasyk, który zawsze powtarzacie, a bardziej mnie interesuje, abstrahując od ceny tego, bo cena, no to wiecie, nie? Dla kogoś to jest dużo, dla kogoś to jest mało, to jest kwestia naprawdę indywidualna mocno, ale bardziej mnie interesuje, jak do tego podchodzicie pod względem takim wykonania, jakości, jak wam się podobają te rzeczy. I miejcie też na względzie to, że jeżeli gracie w The Sims na komputerze, to faktycznie możecie sobie pójść i pobierać te mody Maxis Match, ale jeżeli jesteście graczami konsolowymi, a naprawdę jest bardzo dużo graczy konsolowych, możecie się zdziwić, ale jest bardzo dużo graczy The Sims konsolowych, no to dla nich nie ma czegoś takiego jak pójście na mody, bo nie ma modów na konsolę, więc myślę, że to też jest fajne właśnie przede wszystkim dla osób grających na innych platformach, tylko właśnie nie wiem, kiedy jest premiera na konsolę tego. Czy ona jest równocześnie? Będę musiała sobie gdzieś sprawdzić indywidualnie. Dobra. Także wykonanie, który kit bardziej Wam się podoba, ten taki indyjski czy ten koreański. I tyle. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!